Ciążowe zachcianki prezentują pomidory nadziewane białym serem. Do przygotowania pomidorów potrzebujemy pomidory, szczypiorek, ser biały, jogurt naturalny, sól, pieprz i bazylię. Zaczynamy od przygotowania pomidorów. Odcinamy górną część razem z ogonkiem. Przy pomocy łyżki usuwamy środki. Rozdrabniamy widelcem. Dodajemy biały ser i znowu rozdrabniamy widelcem. Kroimy bazylię i dodajemy do farszu. Kroimy szczypiorek i połowę dodajemy do farszu, a połowę zostawiamy do dekoracji. Mieszamy i dodajemy kilka łyżek jogurtu naturalnego. Dodajemy sól i pieprz. Tak przygotowany farsz przekładamy do pomidorów. Na talerz przekładamy resztę szczypiorku i układamy na nim pomidory. I gotowe. Dokładny przepis znajdziecie na moim blogu www.ciążowezachcianki.blogspot.com. Zapraszam!